Siemano widzowie, System Lukas, witam was w nowym odcinku na kanale z G cztery. Jak widzicie, event zniknął, skrzynki też zniknęły, nie ma skrzynek, nie ma eventu, ale pewnie na dniach y, jakiś się pojawi. Oczywiście z moim kodem promocyjnym Lukas macie pięć procent bonusu y, do wpłaty y, i skrzyneczkę Milspec, jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie. My sobie ją oczywiście przetestujemy i wyleci nam U S P, który na pewno kosztuje więcej niż złoty sześćdziesiąt. trzy trzydzieści sześć, także wow, na dwukrotność skrzynki, ale pamiętajcie, że otwierając e, na tej stronie można też wylecieć wam skin gorszy, na przykład taki fubar. E, no i oczywiście strona jest dla osób pełnoletnich, także grajcie z rozsądkiem, e, nie wpłacajcie wszystkich swoich ostatnich pieniędzy na świecie, no bo, bo nie, tylko jak macie jakieś wolne środki, żeby sobie pootwierać e, skiny, pozdobywać, to oczywiście zapraszam. E, Otworzymy sobie oczywiście skrzynię codzienną, mm, zobaczę, co mi dzisiaj poleci. Oby coś fajnego, będzie Mac. On chyba kosztuje złoty sześćdziesiąt, okej. Button Masher, ja mam takiego, tylko że Minimal Wear on kosztuje aż prawie że osiem złotych, także ciekawie, ciekawie, że stan robi aż tyle roboty. E, otworzymy sobie też oczywiście skrzynkę za wbijanie poziomu. Jak widzicie, mam trzydzieści procent do sześćdziesiątego pierwszego, więc dostanę pierwszą skrzynkę diamentową, nie mogę się doczekać, po prostu wow, no bo jednak diamentowa jest, ja ją widziałem, nie da się jej teraz podejrzeć, ale no tam są bardzo fajne skiny, także liczę, że y, niedługo to wbiję. Dokończymy chyba to złote, już w ogóle nawet nie myślę o tym, że trafię tą kosę, została mi jedna szansa po tej, teraz wlatuje mi pięć siedem. Także liczę chociaż na to, że w tej ostatniej to mi to pięćdziesiąt chociaż wyleci, no bo jednak dwieście trzydzieści pięć złotych to całkiem dobry dropik. I takie skrzynki macie co sześć godzin. E, także tak. Mm, potestujemy sobie dzisiaj skrzynię twórców. E, następny w kolejce jest Amar. Ja sobie tak dałem go do ulubionych, żeby nie scrollować jak debil. E, nie, on tu ma Vice'y. On tu ma Vice, on tu ma dużo fade'ów, marble fade'ów, jest Safari Mesh Bayonet, tutaj jest U M P Fade, jest nawet Vulcan, Field Tested za tysiąc dwieście złotych, są Itachi, są te bardzo ładne rękawice, mi się podobają. Jade, jest Akibara Accept, nawet się tu ukryła, ciekawe, że jest na nią taka szansa. A najtańszym przedmiotem jest, z tego co widzę, tutaj Glock Vogue za dwadzieścia pięć złotych. No ciekawe, skrzynka dwieście, jedno otwarcie. Otworzę sobie jedną. No i oczywiście by nie był to <laughs> ha, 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 Glock, który mi właśnie wyleciał. <clears throat> No to może w lepszym stanie chociaż. Yy, nie. Nope. Jaka jest w ogóle szansa na ten Glock, bo nie spojrzałem. On mi wylatuje drugi raz. O nie. Ej, siedemnaście procent. A nie, na tego było dwa. Czyli równie dobrze mogłem trafić na przykład tą memkę.
Także średnio, średnio wam powiem. Boli mnie otwieranie dalej tej skrzynki, ale no cóż. O nie, Flux. Flux też nie jest drogi. dwadzieścia sześć złotych, ała. Dobra, ostatni raz otwieramy chyba normalnie, przejdziemy na bitwę, bo tam czuję, że to się <laughs> rozkręci. Oby się rozkręciło, oj, oby się rozkręciło. Bo już um, osiem stów poszło, że tak powiem, w piach. Serio. Amar. O co chodzi z twoją skrzynką? Ja myślałem, że to fajna skrzyneczka będzie. Takie trzy może na trzech. Trzy na trzech, taka kląt, klątwa, może jakaś sztuczka magiczna. <clears throat> Takie ułożenie ilości skrzynek, jeszcze sześć stów. Mm, sześć stów to się dzieli na trzy. Bardzo ładnie. Przywołam sobie boty, bo widzę, że nikt nie jest chętny dołączyć do takiej przekozackiej bitwy. Aż dziwne czemu, dziwne czemu. Czyżby jednak skrzynka Amara nie była taka kozacka, jedna jaką wygląda. Bo wygląda całkiem na fajną, jak coś tutaj siądzie, ale no... Jak widać, jak widać ciężko. Ciężko z tym, bo dużo gloków mi wypadło. Um, no i na razie wygląda to kiepsko. Żałuję, że testuję tę skrzynkę, naprawdę. Żałuję. Nadal. Nic się nie zmieniło. Ja to może nawet i wygram, ale... Nie, nie wygram nawet tego. Nie, wygram, dobra. Ten... Ech, to... Ja, bo wyleciało, moda mi wyleciała Factory New i tam mi zapewniło wygraną, ale jakby... What? Nie, no nie wierzę. dwieście sześćdziesiąt złotych. Ja wydałem sześć stów. Um, może dzisiaj po prostu nie mam farta. Dlatego takie lecą przedmioty. No bo tak spojrzeć na to, to w sumie profit jest dopiero tutaj. Mniej niż jeden procent. Czemu ta skrzynka jest taka dziwna? Jest bardzo dziwna. No wyleciała mi A W P teraz, ale to jest stuwa. I do, ta skrzynia jest do dupy. Dosłownie. Ja to przegram jeszcze. O, dobra. Nie, mam gorszy stan. Nie, taki sam. Proszę. Dobra, wygrałem trzy złote. Różnicy osiem stów. Czyli, porów-, czyli dodając tamtą bitwę i tą, nadal jestem w plecy. Nice. Nice. Ej, fajnie. Nie wiedziałem, że tak się da. Ale ze skrzynką Amara wszystko się da. Ale zróbmy na czterech, tak to no nie wiem, no jakoś trzeba wymyśleć, żeby był większy profit, no. Może jak zrobię na czterech, to skrzynka stwierdzi, że rzuci coś lepszego, no. Kurde. Nie, nie idzie się wbić w te niższe procenty, no nie idzie. Choćbym chciał, to nie mogę.
Nie, nie wiem, co mam powiedzieć dobrego o tej skrzynce, no. T K mu wylatuje, ale nie mi, tylko Czadowi. Aha, okej. No teraz lepiej, ale no nadal nie prowadzę, bo mu wyleciało drugie T K M, także no i nie wygrałem, no i spokczam. Eee, a pula była całkiem fajna, no. To bym był nawet i szczęśliwy, gdybym ja to wygrał. A przegrałem dwudziestoma pięcioma złotymi. Dobrze mi chociaż ten pięć siedem wyleciał za dwanaście. A no nie wiem. No nie wiem. Mm. Chyba robię ostatnią bitwę i kończę odcinek, bo jestem zniesmaczony tą skrzynką. Amar. Popraw się, popraw się, popraw skrzynkę, pozdro. Tyle co ja tutaj straciłem, to nawet nie chcę o tym myśleć. Nie chcę o tym myśleć. Go next, go next. Ja chcę już następne skrzynki testować. Nie chcę już tego Amara. Zabierzcie go ode mnie. Arnold i Chad, super. Jeszcze mi czadzisko dają, no. Nie chcę tego czadziska. Zabierzcie go ode mnie. O, ile to U M P kosztuje? <laughs> Okej. No dobra bitwa. To, to naprawdę jest spoko bitwa wyszła. tysiąc sto złotych z czterystu. O, C Z K, Crimson Web. Ale ja dostaję dzisiaj nagrody pocieszenia. Chyba naprawdę, żeby mnie pocieszyć. Ale to tak nie działa. G cztery. Lepiej by to zadziałało, gdybym jednak wygrał te bitwy. Wygrałem tylko jedno. Nie, dwie wygrałem. Ale sumując je, te dwie wygrane, to nadal byłem na minus. E, już nie mówię o tych, co przegrałem. E, ile ja tu mam? Ja tu mam takiego, że... Aha, bo to jest... Okej. Jeszcze z poprzednich odcinków. Ach, bo to jest ten nóż, którego wydropiłem. Ja mówię, co tak mi zawyża tą cenę? To ten nóż tak mi zawyża tą cenę. Okej, no spoko. No dobra, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Nie otwierajcie skrzyni Amara. Omijajcie szerokim łukiem. Usuwam ją z ulubionych. Nigdy nie byłaś moją ulubioną w takim razie, jak tak dropisz. Łapka w górę, sobie komentarz i do następnego. Cześć.